Siema, siema, tutaj Ziomek Przygód. Organizuję konkurs o 50 zł kartą Google Play, czyli karta Google Play o wartości 50 zł, za którą możecie na przykład sobie kupić, powiedzmy, jakieś punkty mocy. Jest to 170 gemów, także no nie wiem, możecie kupić sobie na przykład skina Horusa Bo albo innego jakiegoś, jakiego chcecie. Możecie taniego skina na przykład sobie kupić. Tylko że w sklepie same po 150 są. Możecie kupić sobie kilka podwajaczy żetonów, dwa megaboxy, na przykład kilka big boxów tutaj. Ale najlepsze to jest karnet, gdzie macie jedną postać Lou, króla Lou i boy hotelowy Mike. To są dwa skiny wtedy i jedna postać, także to jest lepiej. I posłuchajcie. Czekajcie, wezmę sobie nie przeszkadzać. Posłuchajcie. Zapraszam Was do mojego klubu Kacper i Ziom. Tu bardzo ładnie wszystko wygląda. Zastępcy są. I każdy może być, kto chce. Dobrze. Jedyne, co musicie zrobić, żeby wygrać, to musicie zasubskrybować kanał, dać lajka pod tym filmem i możecie, posłuchajcie, nie, dobra, zasubskrybować kanał, dać lajka, napisać w komentarzach karnet, karnet, po prostu karnet napisać i po prostu wybiorę jedną osobę, która wygra 50 zł. Także siemano, do zobaczenia.